Marek Jakubiak ujawnia szokującą prawdę. Tego musisz posłuchać.
Donald Tusk ma bardzo dalekie i głębokie doświadczenia w budowaniu elektrowni atomowych, bo przecież już jedna spółka powstała, gdzie pan Grad był prezesem, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie pensję brał przez prawie osiem lat, miliard złotych poszło na utrzymanie tej spółki i wszystko jest w porządku. Będziemy tworzyli nową spółkę, proszę Państwa, tu już sześćdziesiąt miliardów jest przeznaczonych. W, w lutym tego roku podjęliśmy jako Sejm taką uchwałę, natomiast co ciekawe, Marian, ja nie wiem, może ktoś znajdzie, bo ja w budżecie, który ma sześćset stron, nie znalazłem ani słowa o atomie. Na, w budżecie na dwudziesty szósty rok nie ma słowa o atomie, o elektrowni jądrowej, o elektrowni atomowej, a to jest sześćdziesiąt miliardów, proszę Państwa, to jest, to jest od groma pieniędzy przecież, to jest dziesięć procent przychodów państwa polskiego. No. Więc sądzę, że, że tutaj Donald Tusk znowu z nas idiotów robi i dla P R-u zrobi wszystko, jest gotów powiedzieć wszystko, obiecać wszystko, co tam chcecie, to wam powie.
Czy zgadzasz się z wypowiedzią pana Marka? Daj znać w komentarzach.